Dobry, kreszki moje złote, ja się nazywam Damian Maciej, a to jest Czcze Gadanie. Dziś popludrujemy sobie na temat postanowień noworocznych, zmian u mnie i jak to wszystko zaczyna w ogóle banglać. To możemy zaczynać. Na początek powiem wam, że wróciłem po dwutygodniowej pracy, mojej nowej pracy, która bardzo mnie absorbuje i nie mam wtedy czasu na no, nagrywanie to już na pewno, ale nawet na śledzenie internetów, bo też często mam problem z tym, żeby w ogóle mieć dostęp do internetu w czasie wolnym. Ale to jest mało ważne. Ważne, że jest ciekawa praca, ale o tym wam też ee, nagram raczej vloga, bo jest praca specyficzna, ciekawa i może nie każdy chciał, wiedział, że ona tak wygląda, a może chciałby spróbować. Potem mam dla was informację, że coś, co zaczynałem od września. Eee, starałem się nad tym, robiłem to, łapałem znajomości. Zaczęło w końcu działać, ruszyło. Ruszył projekt Pedagog przy Padzie na Wspieram to. Link wam dam na dole w opisie, żebyście mogli go zobaczyć. Eee, jak wygląda ta teoretycznie ostateczna wersja, ale trochę mnie zaskoczyli z tym, więc jest trochę nie tak jak powinno być. Miało być tam jeszcze dwie rzeczy dorzucone, na które i tak, i tak muszę jeszcze czekać. Mm, więc to tam powinno się niebawem pojawić. Co jeszcze? Właśnie, jak jesteśmy przy projekcie Pedagogów przy Padzie, to mm, muszę was prosić o jedno, żebyście udostępniali to, jak to zobaczycie, wam się to podoba oczywiście. Bo same polubienie to mało jest widoczne u waszych znajomych, a chodzi o to mi, żeby to było jak najbardziej rozpropagowane wśród innych osób, bo jeśli jesteście za tym projektem, to takie udostępnianie i rozszerzanie możliwości osób, które to zobaczą, jest nawet ważniejsze, bo wtedy po pierwsze i tak i tak widzę, że jesteście za tym projektem, ale nie zawsze macie przecież możliwości finansowe, a już taka pomoc jest wielka. Więc udostępnianie jest super. Co jeszcze? Przy pedagogu przy padzie... A, z powodu też pedagoga przy padzie wspieram to, stworzyłem fanpage'a, na którym mało się będzie działo. Na razie na pewno, chociaż pewnie będę robił, jak coś mi nie wyjdzie, no to tam dostaniecie szczątkowe informacje czegoś, co miało być na kanale, tak jak na Instagramie, do którego też was zachęcam. Często są wrzucane zdjęcia tego, co chciałem, to, tego, co zrobiłem, to wnuk kreatywnie, ale jednak No nie wyszło mi z nagraniem, bo to dźwięk, to nie mogłem jak tego zmontować, to się cięło i wiele innych problemów, które miałem i które mam nadzieję niedługo miną. Więc i do fanpage'a, i do Instagrama was zachęcam. Linki wam też wrzucę do opisu. Też na pewno chcę wam zrobić jeszcze jeden filmik noworoczny, który chciałem zrobić w zeszłym roku, o postanowieniach. Moje postanowienie wam na pewno teraz już powiem, czyli już zacznę. Tak nie ma to jak spoilerować własne wypowiedzi. Ehm, czyli na pewno chcę z pełną parą ruszyć z projektem Pedagog przy Padzie. I tak szczerze mówiąc, choćby, nie no, tego przysłowia wam nie powiem, jest, je, nie jest do internetu, ale naprawdę choćby stanę na rzęsach, ale projekt ruszy. I to nie ma bata, no po prostu ruszy. A żeby to udowodnić, dochodzi do trzydziestego pierwszego grudnia ruszy. Ale ruszy, jeśli nie wyjdzie tak jak powinno. Więc projekt przy padzie to jest coś, co wiem, że na pewno ruszy. I to będzie moje takie postanowienie, że to muszę mieć zrobione. Oczywiście pozostałe kontenty chcę rozwijać w okresie wakacyjnym, na pewno z serca kaszub chcę jak najwięcej wam rzeczy nagrać. Troszeczkę teraz mnie ograniczy to, że będę pracował w trybie czternaście na czternaście, czyli dwa tygodnie jestem odcięty od was, dwa tygodnie mam po prostu dla was cały czas, więc będę musiał wszystko tworzyć w tych dwóch tygodniach, żeby na pozostałe dwa było. To, to też jest dla mnie takie postanowienie, że sobie na pewno to ogarnę, żeby to było wszystko spójne, trwałe i logiczne, a nie, że będzie takie jakieś, tak jak teraz od września, no na razie jest wszystko takie niepoukładane. Chcę się tego pozbyć, tak jak w zeszłym roku zrobiłem ten systematycznie, do czerwca było co środę był filmik i nie było po prostu bata, żeby go nie było. Więc to też. Na pewno już nie będzie tak jak planowałem na początku, czyli że będą dwa filmiki w tygodniu. Dwa. Bo no, przez pracę nie będę miał raczej możliwości, więc wyjdzie, że będzie tylko jeden filmik zawsze w środę, jak już wszystko ruszy. I wtedy to będzie jedno z czterech, czyli albo Czcze Gadanie, albo Pedagog przy Padzie, albo Wnuk Kreatywnie, albo Serca Kaszub. Gdzie Serca Kaszub dopiero zacznie się w wakacje. Dobra, ja tu tak gadu gadu, a najważniejsze rzeczy wam przekazałem. Czyli pamiętajmy, że wszystko, czego, o czym wam powiedziałem, będą linki w opisie i zachęcam was do propagowania tego. Dodatkowo Zachęcam Was też, jak w zeszłym roku, do postanowienia noworocznego, w którym ja Wam też zrobię osobny taki filmik o moich postanowieniach noworocznych z poprzednich lat, które osiągnąłem, Wam je pokażę, bo to było takie bardziej, że coś się nauczę zrobić i nauczyłem. Ha. Taki spoiler do następnego, najbliższych filmików. To co? To tyle, kreszki moje złote. Zachęcam Was do ocenienia tego filmiku, do subskrypcji kanału, jeśli podoba Ci się mój content. I co? Do usłyszenia.